Dzień dobry. Państwo w programie mają inny tytuł mojej dzisiejszej prezentacji, ale tak naprawdę to jest ta sama prezentacja, ponieważ ten inny tytuł to jest pierwszy tytuł książki, którą dzięki Fundacji Nowoczesna Polska udało mi się wydać. I o tej książce tak naprawdę chciałbym chwilę porozmawiać, ale po kolei. O moje bio. Tutaj powinno być moje zdjęcie z pierwszego CopyCampu, na którym zapowiadałem, że książka powstanie. Jest już piąty CopyCamp i słowa dotrzymałem. I tak naprawdę wtedy zastanawiałem się nad jednym podstawowym pytaniem, czyli co poszło nie tak w historii prawa autorskiego, że z systemu, który generalnie powinien się nam wydawać miły, sympatyczny, bo nastawiony na ochronę twórców, stał się systemem, który wywołuje dużo sporów, problemów, nieporozumień i dość niesympatycznej atmosfery. I próbą odpowiedzi na te wszystkie pytania jest właśnie książka Wszystkie prawa zastrzeżone, historia sporów o autorskie prawa majątkowe. Zanim jednak zacznę mówić o tym, o czym jest trochę w tej książce, muszę się wytłumaczyć. Mianowicie dobrą tradycją mówienia o prawie autorskim, która wywodzi się już z XVII wieku, jest taka informacja, że wszystko to, o czym będziemy mówili, dotyczy prawa autorskiego i nie może być odbierane jako atak czy próba dyskredytowania twórczości jako takiej. Tą tradycję właśnie zaczął Tomasz Macaulay, natomiast również i w polskiej tradycji Seweryn Markiewicz już w XIX wieku również swoją rozprawę o historii prawa autorskiego rozpoczął taką pięciostronicową tyradą o tym, dlaczego należy chronić twórczość, a potem przeszedł do zdania, ale jak tego nie należy robić. Oczywiście książka na samym początku miała być zbiorem 6 krótkich esejów o historii prawa autorskiego, ale w toku prac krótkiej książki o historii prawa autorskiego stała się ona dosyć obszerną publikacją, więc ja o tym wszystkim dzisiaj nie będę mówił. Powiem tylko o kilku najistotniejszych elementach tego, czego się nauczyłem, właśnie próbując poznać historię sporów o autorskie prawa majątkowe. I pierwszą podstawową rzeczą, o której należałoby powiedzieć, to pewne, zresztą ta cała moja prezentacja będzie przebiegała jako dyskusja wokół kilku podstawowych założeń, jakie bardzo często przyjmuje się w dyskusji o prawie autorskim, a które to tak naprawdę założenia powodują, no właśnie, są przyczyną tych wszystkich konfliktów. Po pierwsze, czy spory o prawa autorskie zaczęły się wraz z nastaniem internetu? Czy prawa autorskie mają charakter uniwersalny? Czy prawo autorskie wreszcie to prawo twórców? Oraz czy prawo autorskie to prawo własności? I te wszystkie założenia i przyjmowane za nimi koncepcje ułatwiają nam wyobrażenie sobie tym, czym jest prawo autorskie. Każdy z nas sobie wyobraża tym, czym jest prawo autorskie i broni pewnej wizji prawa autorskiego. I rzeczywiście te wizje się od siebie bardzo istotnie, bardzo istotnie różnią. No więc zacznijmy od samego początku. Czy spory o autorskie prawa majątkowe zaczęły się wraz z nastaniem ery internetu? No, wszyscy pamiętamy to, co się stało w 2012 roku, w jaki sposób całe zamieszanie związane z ACTA, a również i dzisiaj związane z CETA i TTIP. Jednym z elementów tych sporów jest kwestia praw autorskich i sposobów, w jaki one są uregulowane w tych dokumentach międzynarodowych. Ale generalnie historycy prawa autorskiego idą krok tył i mówią, no być może takim momentem istotnym było wynalezienie sposobu wymiany plików peer-to-peer i słynny Napster. Ale być może te spory zaczęły się już troszeczkę wcześniej, kiedy firma Sony i Betamax stworzyły pierwsze magnetowidy. Ale tak na dobrą sprawę należałoby się cofnąć jeszcze dużo wcześniej do konwencji berneńskiej. Ten znaczek to jest błąd w prezentacji, tu było piękne, piękne zdjęcie konwencji berneńskiej. I zastanowić się, czy może właśnie wtedy, kiedy to niektórzy twórcy próbowali stworzyć system międzynarodowego prawa autorskiego, to może to wtedy jest ten początek sporów o prawa autorskie. A może to jeszcze idąc do tyłu, możemy wskazać francuską pierwszą ustawę o ochronie praw twórców, czy ustawę angielską z 710, słynny statut Anny. Ale tak na dobrą sprawę początek sporów o autorskie prawa majątkowe to jest moment, kiedy w Republice Weneckiej wymyślono sobie system ochrony twórczości i system ochrony tak naprawdę przemysłu drukarskiego, czyli słynny system przywilejów. To jest ten przywilej uchodzi jako pierwszy przywilej związany z prawami autorskimi. I dlaczego mówię, że to jest początek sporu o autorskie prawa majątkowe? Dlatego, że już w 1517 roku ten sam Senat Wenecji uznaje, że wszystkie dotychczas wydane przywileje należy zlikwidować, mianowicie, bo wszystkie problemy związane z powstaniem tych przywilejów są tak wysokie i tak duże, że należy system przemyśleć i stworzyć nowe jego podstawy. I w zasadzie od tego momentu, odkąd wymyślono system ochrony tekstów, twórczości, rynku wydawniczego, od samego początku mamy problem z tym, że coś jest nie tak w tym systemie i coś w nim trzeba poprawić.
Kolejną bardzo ważną rzeczą jest próba uświadomienia sobie tego, czy prawa autorskie mają charakter uniwersalny. My jesteśmy przyzwyczajeni, że mówimy o prawach twórców bardzo często przez pryzmat XIX-wiecznej koncepcji autora geniusza, tego, który daje wzrost, tego, który jest źródłem praw autorskich i komu te prawa autorskie w sposób przypisany powinny zawsze należeć. Takie myślenie już w teorii literatury od pewnego czasu nie jest zbyt popularnym myśleniem, ale niewątpliwie na tym myśleniu i na tej zasadzie oparta jest właśnie konwencja berneńska. Na tej zasadzie i na tym myśleniu oparte są wszystkie ustawy prawno-autorskie. Tutaj właśnie konwencja berneńska również podawana jako przykład tego uniwersalnego charakteru praw autorskich, systemu, którym objęty jest 183 państwa. No i jednym z pytań, jakie można sobie zadać, to jest takie, jak to się stało, że tak duża ilość państw o różnych źródłach kulturowych doszła do jednego przekonania, że właśnie tak wygląda model autora i w ten sposób należy chronić jego twórczość. No, pewną częścią wyjaśnienia tego zjawiska jest spojrzenie w historię i odkrycie dość oczywistego faktu, że większość z tych krajów, kiedy przyjmowało czy to konwencję berneńską, czy to wprowadzało swoje ustawy prawno-autorskie, były tak naprawdę pod zwierzchnictwem państw europejskich. Ten cały okres kolonializmu po prostu to był okres, w którym prawa tych poszczególnych krajów, takich jak Meksyk, Brazylia, były kształtowane, ale nie ze względu na ich własne przemyślenia, tylko jako część systemu praw państw zwierzchnich. Po drugie, o czym często się zapomina, ta nasza zachodnioeuropejska idea twórcy jako podmiotu indywidualnego nie jest ideą powszechną. Ona jest ideą, która zaczęła się kształtować w Europie w XIV, XV wieku. Wcześniej wyglądało to zupełnie inaczej, a co również istotne, w innych częściach świata również to wyglądało inaczej, a w niektórych częściach świata cały czas. Te prawa autorskie traktowane są jako pewna taka sztuczna narośl, ponieważ tak naprawdę my o prawach twórców myślimy w zupełnie inny sposób. Aczkolwiek również niektórzy europejscy artyści również podważali tą ideę indywidualnej twórczości i tego, że to właśnie ja jako twórca geniusz jestem jedynym źródłem powstania utworu. No wreszcie należy zadać sobie pytanie, czy prawa autorskie to prawa twórców. To jest chyba podstawowe pytanie w zakresie dyskusji, czym one powinny być. I tak rzeczywiście jest, że już od dłuższego czasu tak naprawdę prawnicy raczej nie mają wątpliwości co do tego, czym prawa autorskie są.
Jak pisał w latach 30. Stefan Grzybowski, być może słuszną rzeczą jest, aby prawa autorskie były prawami twórców, ale nie ma w tym żadnej konstrukcyjnej pewności. Co więcej, jeżeli dzisiaj obserwujemy to, w jaki sposób funkcjonują prawa autorskie, to możemy odkryć, że niektóre dobra niematerialne są chronione prawami autorskimi, mimo że w powszechnej opinii raczej do czegoś takiego, co można nazwać szeroko pojętą sztuką, nie należą, jak na przykład rozkłady jazdy, a niektóre dobra, które być może są uznawane za dzieła sztuki, prawami autorskimi chronione nie są. To wynika oczywiście z banalnej konstatacji, że pomiędzy pojęciem utworu w rozumieniu prawa autorskiego a pojęciem sztuki zachodzi stosunek krzyżowania. Ten stosunek krzyżowania w XIX wieku był, znaczy te kółka w XIX wieku bardziej na siebie nachodziły, to znaczy jakby to estetyczne myślenie o tym, czym są utwory i tym, czym jest sztuka, mniej więcej siebie pokrywały. Od XIX wieku nasze estetyczne przekonanie do tego, czym jest sztuka i czym jest twórczość, mocno się rozeszły od tego punktu, w którym jest prawo autorskie i w jaki sposób chciałoby chronić prawo autorskie. Ale pytanie o to, czym tak naprawdę są prawa autorskie w kontekście, czy są to prawa twórców, odpowiedź na to można właśnie znaleźć w historii, kiedy popatrzymy sobie nie na ustawy międzynarodowe, nie na ustawodawstwo krajowe, tylko właśnie kiedy rzucimy, jakby wrócimy ten krok wstecz i przejdziemy do tego momentu okresu przywilejów. Jak wiadomo, kiedy Jan Gutenberg zaadoptował na potrzeby europejskie chiński wynalazek druku, wraz z powstaniem tego nowego sposobu rozprzestrzeniania tekstów pojawiły się dwa podstawowe problemy. Z jednej strony pojawiła się potrzeba polityczna, która to potrzeba mówiła w ten sposób. Zarówno władze państwowe, jak i ówczesnie dominujący Kościół twierdziły, że taka pełna cyrkulacja tekstów nie jest zbyt dobrym rozwiązaniem z punktu widzenia sprawowanych przez te instytucje władzy. Z drugiej strony odkryto, że sprzedaż tekstów drukowanych może być bardzo intratnym interesem. I tak naprawdę te dwie potrzeby zostały rozwiązane, czy zostały zaadresowane poprzez system przywilejów. Z jednej strony system przywilejów realizował interes polityczny za pomocą mechanizmu cenzury, z drugiej strony zaś, stworząc monopol eksploatacyjny, umożliwiał funkcjonowanie pierwszym wydawnictwom. Ale system przywilejów nie mógł trwać wiecznie, ponieważ przyszło oświecenie i pomysł cenzury przestał być pomysłem akceptowalnym w zbiorowej świadomości, a w związku z tym trzeba było ten system przemodelować. Po drugie, również inni wydawcy odkryli, że ten system przywilejów, no, z punktu widzenia rynku wydawniczego też może nie jest zbyt przyjaznym dla wszystkich graczy rozwiązaniem, więc trzeba było coś zmienić. No, wtedy doszło właśnie do narodziny retoryki praw autorskich.
W którym to właśnie okresie systemu przywilejów, w którym istotą tego przywileju, znaczy tego systemu była ochrona interesu politycznego, zaczęto myśleć o systemie praw autorskich. Systemie, w którym tym centralnym uzasadnieniem miała być właśnie postać autora. Ale co ciekawe, takim dodatkowym elementem, o którym oczywiście wtedy nie mówiono, jest to, że ten system z jakiegoś dziwnego powodu również spowodował, że powstała cenzura prywatna. Znaczy, z jakiegoś dziwnego powodu system, który miał uleczyć nas od tej cenzury, zmienił tą cenzurę z cenzury państwowej na cenzurę prywatną. Ale kiedy mówimy o narodzinie retoryki praw autorskich, musimy również mówić o wielkiej transformacji, jaka dokonywała się w tamtym czasie w Europie. Proszę pamiętać, że XVIII-XIX wiek to już jest, znaczy XIX, XVIII wiek to jest okres, kiedy kapitalizm zaczyna być dominującą formą ustroju gospodarczego. W związku z tym, jeżeli porównujemy te dwa systemy, system przywilejów, to wiemy, że w tym systemie najczęściej pierwotnie uprawnionym podmiotem był wydawca. Ta różnica, ta wielka transformacja miała polegać, że to nie właśnie wydawca jest tym teraz pierwotnie uprawnionym, ale tym pierwotnie uprawnionym podmiotem miał się stać autor. Wtedy to również zarysowała się taki dualizm myślenia o prawach autorskich. Z jednej strony mówimy o interesach twórców, interesie autora do tego, aby on kontrolował swój tekst i dzięki temu mógł zarabiać na tym tekście, a z drugiej stronie interes społeczny mówiący o tym, no okej, no ale po to tworzymy ten system, aby tych utworów było jak najwięcej, czyli drugim tym osobnym jest kwestia zabezpieczenia dużej ilości dostępności tekstów dla autorów, dla społeczeństwa. Co ciekawe, w obu tych systemach, o ile zmienił się podmiot pierwotnie uprawniony, to jednak podmiotem, który cały czas czerpie najważniejsze korzyści z prawa autorskiego, nie był twórca. Był to podmiot nabywający prawa. Dokładnie tak samo jak wcześniej. Byli dokładnie to ci sami wydawcy, którzy to zabiegali tak na dobrą sprawę o to, aby system praw autorskich powstał. O tym oczywiście szerzej można przeczytać w książce. Ja to akurat omówiłem na przykładzie dwóch największych ustaw prawno-autorskich, czyli angielskiego Statutu Anny i ustaw francuskich, kiedy to właśnie wydawcy stali się wielkimi zwolennikami systemu prawa autorskiego. W Polsce była sytuacja dosyć podobna. Ale kiedy dalej porównujemy te dwa systemy, to okazuje się, że oczywiście pomimo wielu różnic, jakie pomiędzy nimi zachodzą, to tak naprawdę najbardziej istotnym jest podobieństwo. Podobieństwem tym jest fakt, że prawa wyłączne, prawa monopolowe czy prawa zakazowe, jak zwał, tak zwał, są podstawą obu tych systemów. Dużo się zmieniło, ale cały czas chodziło tak naprawdę o to, że będą istniały jakieś prawa zakazowe, że ktoś będzie mógł komuś zakazać korzystania z jakiegoś tekstu w jakimś zakresie.
W związku z tym powstały dwa podstawowe modele biznesowe. Jeden model biznesowy, który oparty był na szerokiej dostępności, na monopolu autorskim, za pomocą którego miano umożliwiać dostęp twórcom do środków pieniężnych, a z drugiej strony model oparty na wolności kopiowania. Z jednej strony piraci byli traktowani jako ci źli, którzy pozbawiają twórców i prawowitych wydawców możliwości zarabiania na twórczości, a z drugiej strony trzeba zwrócić uwagę, że gigantyczne osiągnięcie cywilizacyjne, jakim było oświecenie, według niektórych było możliwe tylko i wyłącznie dzięki temu, że bardzo duża ilość tekstów mogła krążyć swobodnie po Europie. Więc czy prawa autorskie są prawami twórców? Raczej nie. Są to prawa podmiotów nabywających te prawa i to te podmioty najczęściej z tych praw korzystają. Jeżeli chodzi o to, czy prawa autorskie są prawami własności, ponieważ kończy mi się czas, powiem tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, że myślenie o tym, że prawa autorskie są prawami własności, ma długą historię i negowanie tego myślenia ma jeszcze dłuższą historię. Zaczęło się to już dawno temu. Tak, tutaj jest sąd francuski, który powiedział, że to jednak nie jest to, ale również ta rozprawa, o której mówiłem, Seweryna Markiewicza pod uroczym tytułem Prawa autorskie, czyli tak nazwana własność literacka i artystyczna. Więc generalnie z tymi prawami autorskimi to nie jest tak do końca. Dlaczego one nie są prawami własności, o tym szerzej rzeczywiście można przeczytać w książce, a teraz chciałem tylko powiedzieć na jeden bardzo, znaczy zwrócić uwagę na jeden bardzo istotny aspekt, mianowicie na zapomniany komercyjny charakter praw autorskich. Jeżeli dokładnie się patrzy na historię prawa autorskiego, to one z definicji, z istoty i przez całą większość czasu były prawami związanymi z komercyjną eksploatacją utworów i efektywnie nie dotyczyły żadnego innego sposobu korzystania z twórczości. Więc czym są prawa autorskie? Oczywiście mamy dwa podstawowe systemy. Jedni twierdzą, że one się od siebie bardzo różnią, inni twierdzą, że od czasów konwencji berneńskiej, od takiej zmiany, która wprowadziła prawa osobiste do systemu anglosaskiego, one się nie różnią. Moim zdaniem te systemy się oczywiście nie różnią, bo oba systemy oparte są na monopolu autorskim, na prawie zakazowym. Uzasadnienia, które za tymi prawami stoją, są różnego rodzaju uzasadnieniami. W zależności od tego, którą z teorii sobie przyjmiemy, tak te prawa będziemy próbowali kształtować. Ważne jest również to, żeby pamiętać, że spór o prawa autorskie to jest również element szerszego sporu, który istnieje generalnie w ramach teorii prawa, mianowicie spór o to, czy istnieją prawa naturalne, czy istnieją prawa, czy tak naprawdę o wszystkich prawach, o których mówimy, decyduje społeczeństwo. Innymi słowy, czy prawa istnieją niezależnie od woli społecznej i my tylko jako społeczeństwa musimy zgadzać się lub nie, znaczy musimy zgadzać się i je wykonywać, czy rzeczywiście jest tak, że za wszystkie prawa odpowiadamy my. Kolejną bardzo ważną rzeczą w tych sporach o prawa autorskie jest to, Czy system prawa autorskiego istnieje po to, aby zapewnić wynagrodzenie twórcom, zapewnić ochronę inwestycji ponoszonych przez producentów i jednocześnie zapewnić społeczeństwu szeroki dostęp do dóbr kultury? Ten sposób myślenia o prawa autorskie jest zawarty w porozumieniu TRIPS, który traktuje te trzy elementy jako równoważne cele prawa autorskiego. Czy być może jest tak, że te dwa pierwsze elementy to są tylko i wyłącznie środki do realizacji tego celu ostatniego. W zależności od przyjętej optyki będziemy bronili zupełnie innych rozwiązań i będziemy w zupełnie inny sposób podchodzili do praw autorskich. No i oczywiście próbując odpowiedzieć na pytanie, czym powinny być prawa autorskie, zacząć należy od tego, że oczywiście prawa autorskie jako prawa chroniące dobra niematerialne nie powinny być kształtowane tak, jak są kształtowane prawa własności, czyli prawa do rzeczy. Rozróżnienie tego pomiędzy dobrami niematerialnymi i materialnymi ma istotny wpływ na to, w jaki sposób te prawa powinny być kształtowane. Po pierwsze, w moim przekonaniu powinniśmy zastąpić myślenie, że wszystkie elementy praw autorskich majątkowych zawsze i z definicji powinny być oparte o prawa wyłączne. Być może w pewnym zakresie tak, ale być może większa część praw autorskich, szczególnie w związku z tym, w jaki one sposób funkcjonują w internecie, powinna być oparta na inne zasady, jak na przykład o prawo stosownego wynagrodzenia. Po trzecie, w moim przekonaniu historia prawa autorskiego dowodzi, że prawa autorskie powinny z powrotem wrócić przynajmniej do tego podstawowego swojego celu, czyli do zapewnienia tylko i wyłącznie komercyjnej eksploatacji utworów. I wszystko to, co jest poza komercyjną eksploatacją utworów, dotyczy wolności słowa i prawa do informacji, powinno z powrotem znaleźć się poza systemem prawa autorskiego. Co więcej, w moim przekonaniu część zasad związanych z dozwolonym użytkiem prywatnym powinna nie tak jak dzisiaj być traktowana jako wyjątki czy ograniczenia, ale powinna być czy to częściowo kształtowana jako prawa podmiotowe, jeżeli chodzi na przykład o pewne instytucje publiczne, albo jako obszar właśnie totalnej wolności. No i ostatni element, w moim przekonaniu ich dzisiejsze spotkania i wczorajsze, i generalnie historia CopyCampu dowodzi, że w ramach systemu prawa autorskiego, w związku z tym, że głównym problemem praw autorskich nie są twórcy, tylko są podmioty nabywające prawa, powinna być wprowadzona bezpośrednia klauzula zakazująca nadużywania praw autorskich, w szczególności z uwzględnieniem takich wartości jak właśnie wolność słowa czy prawo do informacji. Szerzej na ten temat, dlaczego to, co tutaj było na ostatnim slajdzie, w moim przekonaniu jest sensownym rozwiązaniem, możecie Państwo przeczytać w mojej książce i ja w tym momencie chciałem podziękować. Do zobaczenia.